Siemano widzowie, dzisiaj trochę wyjechałem niestety sam, za bardzo chętnych do jazdy nie ma, ale jest fajna pogoda, bo jest dosyć chłodno w porównaniu do tych upałów, co teraz są. A dzisiaj jest fajnie. No i planuję trochę delikatnie się pouczyć ja zmieniają, zmieniać biegi po prostu na kole. Zaraz zobaczymy, czy coś mi będzie wychodzić. Nie wiem, czy to dobrze robię, jak to robię źle, to do, powiedzcie, co mogę zrobić lepiej. Zaczynamy z dwójki, strzelam ze sprzęgła. O, trochę mnie zrzuciło. No dobra, to jeszcze raz. Ogólnie co, coraz lepiej z moim barkiem, ale o, teraz jak podbiłem, to czuję, że jednak mnie lekko zabolał. Dobra, jeszcze raz. Szukamy dwójki. Dobra, teraz jest dwójeczka. Aj. Powiem wam szczerze, że jak założyłem buty crossowe, to no nie, wy, nie jeździ się tak wygodnie na kole, jak jednak w spodenkach i w japonkach. <laughs> Dobra, jeszcze raz dwójka. Szczerze, to był trochę niebezpieczny manewr. <laughs> Pewnie, pewnie na filmie się wydawało, że to jest jednak długi zakręt, ale aż taki długi nie był. Dobra, spróbuję jeszcze raz. Spróbuję od dwójki dobić do piątki, chociaż nie wiem, czy mi się uda. Nie no, już za duże obroty miałem. Jednak ze sprzęgła lepiej. Ojej, no coś mi dzisiaj nie idzie. W sumie dawno nie jeździłem krosikiem. Ale powoli. I od razu gumę zrobiono. <laughs> Kurwa, gościu. Ja pierdzielę, trzeba uważaj na, uważać na tych ciach. Pomyślcie sobie, tak jak teraz też by osobówką jechał, no to na czołówkę on by na pewno nie ominął, jak ja musiałem zjechać aż z asfaltu. Świry na tych drogach. No dobra, to spróbujmy na naszej drodze szkoleniowej jeszcze pozmieniać te biegi trochę. U.
O kurde. Czekaj, będę biegu mam. Przydusiłem motor chyba za mocno. Czy wachy nie mam? O kurde. Chyba te strzelanie ze sprzęgła to nie jest zbyt zdrowe. <laughs> A propos zmieniania biegów na kole, bo nie wiem czy... Nie wiem czy gdziekolwiek był taki poradnik w sumie jak zmieniać biegi na kole. Pewnie był, ale yy, wystarczy jak macie większy bieg, znaczy mniejszy, jak odpuścicie na chwilę manetkę i cały czas musicie mieć naprężoną dźwignię, tak jakbyście chcieli ją wbić. I wtedy jak odpuszczacie tą manetkę tak szybko, to ten bieg wskoczy. I wiadomo, że na początku będziecie mieli duży strach a propos tego, że pewnie was wybije wyżej do góry, ale to spróbujcie sobie ten bieg wbijać, jak będziecie lekko opadać z koła, że będziecie niżej, delikatnie może was podniesie, albo wcale nie. To wcale nie ma aż takiego, takiej dużej zmiany wysokości czy coś takiego. Spróbujcie sobie ten bieg wbijać, jak będziecie opadać, to wtedy zobaczycie, przezwyciężycie swój strach po prostu, bo to chyba jest <laughs> zawsze najgorsze, aby się raz udało, to potem zobaczycie, że jednak to nie jest wcale takie trudne. Czy dla skrzyni to jest dobre? Pewnie nie. Ale jak zmieniałem olej, to nie miałem żadnych opiłków, także myślę, że crossy nie są aż... Znaczy enduro czy crossy, to dla nich to nie jest jakoś wielce wrażliwe. Zwłaszcza jak na jakichś zawodach czy coś, to ludzie też bez sprzęgła dużo biegów zmieniają, to, to raczej nie jest to jakoś mega złe dla, te, dla nich. No i ogólnie ten bieg na kole można zmieniać ze sprzęgłem, a można, znaczy można zmieniać bez sprzęgła, a ja z racji tego, że no przyzwyczaiłem się do strzelania z tej klamy, jak podbijam z niższych obrotów, to czasami zobaczyłem, że sam z przyzwyczajenia już te sprzęgło też przy zmianie biegów nawet na kole wciskam. Chociaż no to już jest bardziej ryzykowne niż bez sprzęgła, bo bez sprzęgła on wbije, a ze sprzęgłem to może was trochę wyrzucić. <coughs> Ćwiczcie sobie, na pewno dacie radę.
Śruba, dobrze, że zobaczyłem, bo mi się prawie odkręciła. <laughs> Jaja. No, dzisiaj dokręcałem też szprychy, bo miałem luźne.